Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jaka jest prewalencja infestacji pasożytniczej u osób, u ludzi w Polsce? Większość z Was na pewno słyszała, że większość osób ma pasożyty. Ile obstawiacie? osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z nas ma pasożyty? Nie. Badania epidemiologiczne wskazują, że największa częstość infekcji dotyczy owsicy i dotyczy infekcji wywołanej przez Giardia lamblia. Tak? Czyli, moi drodzy, ale jaka to jest częstość? dziesięć procent. Pozostałe pasożyty około jeden procent. Generalnie ta częstość występowania chorób pasożytniczych w Polsce wynosi średnio dziesięć procent. Natomiast oczywiście w zależności od regionu zamieszkania, czy to jest miasto, czy wieś, w zależności od nawyków, to może być większa lub mniejsza. Natomiast to nie jest tak, że wszyscy mamy pasożyty, tylko o nich nie wiemy. Bo jeżeli kogoś boli brzuch, ma wzdęcia, biegunkę i nie można czegoś wykryć, to ma jakiegoś pasożyta w sobie? Nie, bo może ma SIBO albo ma I B S, albo ma mikroskopowe zapalenie jelita grubego. I teraz pytanie, czy powinniśmy wszyscy się leczyć, jeżeli członek rodziny ma pasożyta? Jak to mówią, każdy ma jakiegoś robaka, co go gryzie, ale jeżeli pasożyta zidentyfikowano u członka rodziny, to generalnie na pewno trzeba leczyć tę osobę. A czy pozostałych domowników? W dwóch przypadkach tak. Jeżeli chodzi o pasożyty jelitowe, to w dwóch przypadkach tak. To jest infekcja wywołana przez owsiki i infekcja wywołana przez Giardia lamblia. Bo tutaj jest transmisja bezpośrednio człowiek-człowiek. I bardzo łatwo dochodzi do tej transmisji. Natomiast jeżeli jest to glista, to nie. Ja spotkałem się z takimi sytuacjami w internecie, że ktoś ma glistę, to leczy się wszystkich domowników. Nie. Po co? Przecież oczywiście o leczeniu zadecyduje lekarz. Ja nie decyduję o leczeniu. Ale zgodnie z wiedzą z zakresu parazytologii, leczenie wszystkich członków rodziny, jeżeli u jednego wykryto na przykład w kale jaja glisty, jest zupełnie bez sensu. Dlatego, że chociażby ten członek rodziny narobił swoje dzieło gdzieś tam w klozecie, a później byśmy weszli i zanurzyli w tym kale ręce, wymieszali, tak? Wzięli do tych rąk jabłko i je zjedli, to glistą się w ten sposób nie zarazimy, chociażby na naszych rękach były tysiące jaj. Dlaczego? Dlatego, że jaja glisty wydalone bezpośrednio w kale są niezaraźliwe, bo one muszą przeleżakować dwa trzy tygodnie w odpowiednich warunkach, aż larwa w tym jaju przejdzie odpowiednie przeobrażenie ze stadium L jeden, L dwa do L trzy i wtedy dopiero może zarażać człowieka.
Więc większe zagrożenie stanowią brudne, nieumyte warzywa, owoce, gdzieś tam piaskownice, gdzie już wcześniej ktoś narobił i to sobie tak leżało na przykład w ciepełku, w wilgotnym miejscu, a my nie umyliśmy rąk. Ale bezpośrednio od członka rodziny nie, bo te jaja nie są jeszcze inwazyjne. I wiele osób o tym nie pamięta, albo może po prostu o tym nie wie. Natomiast ten film tutaj ma trochę inny cel. Odpowiedzieć na pytanie, jakie badania diagnostyczne wybierać, gdy podejrzewamy u siebie takie zakażenie pasożytami, obcym jakimś, ósmym pasażerem Nostromo. Tak? Moi drodzy, bo medyczne laboratoria diagnostyczne oferują szereg badań, począwszy od badania parazytologicznego kału, aż po jakieś tam badanie na owsiki, tak, metoda przylepca celofanowego, aż po badania tak zwane serologiczne, czyli z krwi, przeciwciała w klasie I G M albo I G G, aż po testy P C R. I teraz gdybyśmy mieli zrobić sobie wszystkie te badania, to jedna albo dwie wypłaty oczywiście na te badania by poszły. Ale po co? Otóż musicie wiedzieć, że aby wykonać badania, należy się sugerować trzema wskazówkami. Po pierwsze, wywiad. Po drugie, czyli badanie podmiotowe. Po drugie, objawy. A po trzecie, moi drodzy, dopiero robimy badanie. Czyli mówiąc inaczej, rodzaj badania zależy od wywiadu i zależy od badania i zależy po prostu od objawów. Więc najlepiej pójść do lekarza, powiedzieć mu, jakie mamy objawy, a on sam zadecyduje, które z tych testów są najlepsze. Bo jeżeli mamy objawy wskazujące na pasożyty jelitowe, to oczywiście tutaj te testy będą zawężone. Tutaj ze względu na to, że trudno byłoby omówić całą diagnostykę tymi chorobami pasożytniczymi, to ograniczę się tylko do tych objawów ze strony przewodu pokarmowego. Bo większość osób uważa, że jak coś nie jest zdiagnozowane, a ma biegunkę, zaparcia, śluz, bóle brzucha, wzdęcia i chudnie, to na pewno jakiś pasożyt. To teraz zwróćmy uwagę na to, że po pierwsze wywiad, tak jak powiedziałem, a więc y, jakie są nasze nawyki? Myjemy ręce przed jedzeniem, myjemy warzywa i owoce, czy mamy w domu psa, kota, czy po zabawie z psem, kotem myjemy ręce, czy pozwalamy się psu i kotu lizać po twarzy, tak? Czy na przykład bawimy się w piaskownicy, czy w piaskownicy karmiliśmy dziecko, tak? Czy byliśmy gdzieś w ciepłych krajach w ostatnim czasie, czy jemy surowe mięso?
Tak? A więc wywiad, w jakich okolicznościach możemy się zarazić. Po drugie, objawy. Czy boli nas tylko brzuch, mamy wzdęcia, biegunkę, tak? Czy jaka, jaka jest ta biegunka, czy na przykład wodnista, czy jest w niej krew, tak? Czy może nie ma biegunki, ale na przykład występują inne objawy, na przykład świąd skóry, kaszel, tak? Pochrząkiwanie. Czy występuje świąd tyłka, tak? Charakterystyczny objaw. Czy występują bóle mięśniowe, a w ostatnim czasie zjedliśmy na przykład surowe mięso. Czy, czyli, moi drodzy, zebranie wywiadu pozwala nam te badania ukierunkować. I dopiero wtedy, gdy podejrzewamy jakiegoś pasożyta, zlecamy badania. Żeby nie robić wszystkich. No ale oczywiście, jeżeli chodzi o te dotyczące z przewodu pokarmowego, gdzie mamy różnych kandydatów, to nadal takim standardem złotym pozostaje co? Nie P C R. Pozostaje badanie parazytologiczne kału, co najmniej trzykrotne, tylko że tego kału nie przynosimy w słoiku wypełnionym po brzegu, także on fermentuje i yy, po prostu jak y, otworzymy ten słoik, to komuś wy-, wystrzeli w twarz, bo później też diagnosta y, nie wie, co z taką ilością kupy zrobić. No naprawdę do domu nie weźmie tego sobie ani na obiad, ani nie postawi na parapecie. Więc pobieramy wielkości ziarenka orzecha laskowego. To maksymalnie, to wystarczy. Pobieramy z tych podejrzanych miejsc, gdzie jest śluz, ropa, krew, jeżeli są. Trzykrotnie, dlatego że oczywiście zwiększa się czułość diagnostyczna, która ile wynosi? Przy jednorazowym takim badaniu trzydzieści do czterdziestu procent, przy trzech badaniach nawet ponad sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent, różne źródła mówią. Możemy oczywiście wykonać cztery badania, ale zaleca się przynajmniej trzy. To ta czułość diagnostyczna wzrasta do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent i naprawdę w taki sposób większość pasożytów jelitowych zostanie wykryta. Oczywiście nie zostaną wykryte te pasożyty, które na przykład nie składają jaj, Toxocara catis, Toxocara canis, czyli glista psia, glista kocia, które są, dla których człowiek jest ślepym ogniwem. I też na przykład, no oczywiście, tasiemiec bąblowcowy czy włosień kręty to też yy, nie, ale moi drodzy, w tych przypadkach, gdzie wykrycie jaj nie jest możliwe, to istnieją objawy, bo w przypadku włośnicy bóle mięśniowe, gorączka, opuchlizna twarzy. W przypadku na przykład toksokara, toksokarozy najczęściej są to objawy narządowe, czyli też na przykład objawy okulistyczne, oczne, czasami neurologiczne, a więc inne, które naprowadzają na wykonanie innych badań, na przykład serologicznych.
I e, moi drodzy, i to wystarczy. Inne objawy, inne, przepraszam, testy, takie jak testy serologiczne czy P C R, nie wykonujemy. Najlepiej tego nie robić, chyba że tak jak powiedziałem, mamy jakieś specyficzne objawy i chcemy wykonać specyficzny test serologiczny przeciwko konkretnemu pasożytowi. Jeżeli mamy glistę psie, psią czy kocią, czy mamy podejrzenie tasiemca bąblowcowego, potwierdzonego jeszcze podejrzeniu w badaniach obrazowych, takich jak T K, czy na przykład U S G, gdzieś tam torbiel wielka na wątrobie. Jest wywiad, że było na przykład spożywanie surowych, niemytych owoców leśnych, czy możliwość zarażenia się, to wtedy jeszcze te badania serologiczne uzupełniają. Ale które są lepsze? Te z krwi, czy te, ser-, te serologiczne z krwi, czy te z kału? Oczywiście z kału. Bo w kale wykrywamy jaja. Bo w kale w przypadku Giardia lamblia wykrywamy koproantygeny też. Na przykład ELISA, czy testem ELFA, czy bezpośredniej immunofluorescencji. To, co jest z krwi, to są przeciwciała, które mogą się utrzymywać już po wyleczeniu, nie świadczą o aktywnym zakażeniu. Te testy z krwi są dobre do badań epidemiologicznych, żeby stwierdzić, ile osób miało kontakt z pasożytami, jaka jest prewalencja, ale nie tutaj w tej diagnostyce podstawowej. Czyli, moi drodzy, jakie badania wykonujemy? Takie ogólne, jeżeli mamy objawy niespecyficzne, trzykrotne badanie parazytologiczne kału. Jeżeli kogoś swędzi tyłek, badanie w kierunku owsików. Oczywiście, jeżeli nie zauważył w kale, jeżeli jest ta infestacja, to naprawdę w kale widać te owsiki. Metoda przylepca celofanowego. I jeszcze dorzuciłbym tutaj test, badanie koproantygenów w kale w kierunku Giardia lamblia, dlatego że, względ, że ze względu na prewalencję, no to Giardia lamblia występuje tutaj najczęściej. Tak jak powiedziałem, w około nawet dziesięć procent populacji. Więc ten, to badanie bym dorzucił. Czyli jeszcze raz, żeby Wam się nie pomieszało. Badanie parazytologiczne kału trzykrotnie, badanie w kierunku Giardia lamblia też z kału. Jeżeli kogoś swędzi dupsko, no to badanie w kierunku owsików. To takie badania robimy. I teraz, moi drodzy, te testy serologiczne sobie odpuszczamy. Tak jak powiedziałem, są one zarezerwowane do tych pasożytów, które, których jaj nie możemy wykryć w kale, na przykład włosień, na przykład y, tasiemiec bąblowcowy, na przykład y, właśnie glista psia, glista kocia. Ale chciałem powiedzieć jeszcze o tych testach P C R, bo one teraz y, robią, stały się modne nawet na kilka różnych patogenów. Te testy P C R nie zostały do końca zwalidowane do stosowania w rutynowej diagnostyce, jeśli chodzi o te badania w kierunku pasożytów. Zależy to od metod izolacji, wykrycie tego D N A pasożyta, czy sekwencji określonej, tak, dla pasożyta na przykład w, w kale. Zależy też od metod izolacji, które też tutaj nie zostały do końca zwalidowane. No chyba że laboratorium sobie taką samo sobie taką walidację przeprowadziło. Te testy P C R mogą mieć zastosowanie w zaka-, w infekcjach pasożytniczych, faktycznie w których badanie kału charakteryzuje się stosunkowo niską czułością diagnostyczną. Na przykład Entamoeba histolytica, tak? Pełzak czerwonki, tak? Również w Escherichia, y, przepraszam, y, w tym, w Giardia lamblia również mogą być przydatne. Generalnie w tych pierwotniakowych infekcjach, gdzie trudno wykryć w takiej świeżej próbce kału. Natomiast jeśli miałbym wybierać, no to oczywiście ze względu na koszty tych badań, na to, że mm, faktycznie one jeszcze, no, nie ocen-, nie jest do końca poznana ich wartość diagnostyczna y, w przypadku chorób pasożytniczych, to zacząłbym od tych standardowych badań, czyli badania parazytologicznego kału, a nie od razu od testu P C R. Moi drodzy, czyli jak widzicie, mm, niepotrzebnie, y, robić różne badania z krwi, z kału, P C R i tak dalej i wydawać pieniądze. Najpierw zastanówmy się, w jakich okolicznościach mogliśmy się zarazić, czym i jakie mamy objawy, bo to naprawdę ułatwi diagnostykę. Jeżeli nie potrafimy sami zadecydować, to zamiast wybierać sobie wszystkie testy, idźmy do lekarza i on zleci czy wybierze odpowiedni test, który w danym przypadku powinien być wykonany, a nie wszystkie naraz. Tak? Bo to nie o to w tym wszystkim chodzi. Moi drodzy, no, mój sąsiad, on ostatnio, y, wiecie co, był w więzieniu i został trzy razy zgwałcony. Tak? No, strasznie nie lubi tej gry Monopoly. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.